Załóżmy, że manipulujemy ludźmi za pomocą muzyki. Albo wyobraźmy sobie, że wykluczamy osoby z życia publicznego, bo są mało zorientowane. Wyobraź sobie, że za pomocą gier możemy ograniczyć otyłość. Albo otworzyć dzieciakom oczy i pokazać, że lepiej jest wybierać zdrowe produkty. Może częściej będą wybierały marchewkę zamiast frytek. Albo że badacze pracują nad aplikacją wspomagającą walkę z wykluczeniem osób starszych. Te i inne projekty mogą nam pomóc poprawić świat. Mogą, ale musimy chcieć się rozwijać i dokładać swoje cegiełki do budowy lepszego, odpowiedzialnego jutra. Razem walczmy o zrównoważony rozwój. Wybieram naukę.